Będziemy mieli teraz do czynienia z sytuacją, która była chyba najbardziej kontrowersyjna na slajdach, czyli samochód do góry nogami, w środku jedna osoba poszkodowana, znajdująca się do góry nogami i będzie ona wydobywana właśnie tą metodą, którą widzieliśmy na prezentacji. Jednym z pierwszych elementów, tak samo jak przy tamtej metodzie, będzie wejście jednego z ratowników do środka po to, żeby zapewnić maksymalną asekurację dla osoby poszkodowanej i maksymalną stabilizację jej podczas tej procedury cięcia i rozciągania samochodu. Wszyscy chyba ratownicy, którzy są strażacy, zdają sobie sprawę z tego, że taka sytuacja jest bardzo mało komfortowa, jeżeli chodzi o nasze działania. Praktycznie tutaj nie ma dobrej, skutecznej metody, żeby tą osobę szybko wydostać na zewnątrz. Każde podejście, każde cięcie, każde poruszenie pojazdu jest ryzykowne.
Marcin, chodź tutaj. Zrobimy cięcia. Podstawy dachu. Stało, stabilizowało, żeby on się
W tej chwili zostaną wykonane w pierwszej kolejności nacięcia słupków A i B, po to, by wytworzyć formę takiego zawiasu, wokół którego będzie mógł samochód się otworzyć, czyli dach zostanie na ziemi, natomiast reszta pojazdu będzie się odchylała w tamtym kierunku po to, żeby była możliwość dotarcia do pacjenta. Dwóch strażaków stojących po drugiej stronie pojazdu stara się go stabilizować tak, aby on nie przesuwał się ze swojego oryginalnego miejsca. W tej chwili jeszcze nacięty będzie słupek C, tak żeby praktycznie ta strona dachu została oddzielona od pojazdu.
W tej chwili mamy praktycznie odcięty dach od pojazdu. Wszystkie słupki zostały uwolnione. Teraz będzie następowało uwolnienie dachu.
Siłownik trzyma.
I w ten sposób po w sumie czterech nacięciach, ponieważ mieliśmy do czynienia z samochodem, który miał dwa suwnice, został otwarty pojazd i uwolniono.